Widok na warzywnikach jest chyba wszystkim znany. Dzisiaj próbuję walczyć z mrówkami mąką kukurydzianą. Rozsypię ją tutaj, właściwie przy miejscach, w których te mrówki żerują, że tak powiem. I dodatkowo tutaj też są na ścieżce w Zielsku. Rozsypię na ten biały dekelek mąkę. Zobaczymy, czy je zwabię tutaj i jak ta mąka na nie zadziała. Do jutra. Nie wiem, czy to widać. Minęło jakieś dobre 26 godzin, 27. Tutaj w koło jest pełno martwych mrówek. Sposób ciekawy, który wyczytałem w internecie. Z ciekawości.